Lokalna Grupa Działania Kraina Nafty powstała w 2008 roku w ramach środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Jej członkami są przedstawiciele sektora prywatnego, gospodarczego i publicznego. Lokalna Grupa Działania swym zasięgiem obejmuje obszar 6 gmin leżących w południowej części powiatu krośnieńskiego w województwie podkarpackim. Krainę nafty o łącznej powierzchni ponad 56 tysięcy hektarów zamieszkuje ponad 70 tysięcy mieszkańców sąsiadujących od południa ze Słowacją, od północy z powiatem strzyżowskim, od zachodu z powiatem jasielskim i ze wschodu z powiatem sanockim. Obszar ten jest spójny terytorialnie. Łączy go występująca na całym terenie ropa naftowa, tradycje historyczne, kulturowe i przyrodnicze oraz pomysł na rozwój i chęć współpracy. Inicjatorami utworzenia lokalnej grupy działania Kraina Nafty były aktywne społeczności lokalne działające na naszym obszarze. Lokalna Grupa Działania Kraina Nafty leży w granicach karpacko-galicyjskiego traktu naftowego. Złoża ropy naftowej eksploatowane były tu od momentu wynalezienia przez Ignacego Łukasiewicza lampy naftowej. Przemysł naftowy przez długi okres czasu kształtował rozwój gospodarczy tego regionu. Występująca na obszarze wszystkich 6 gmin ropa naftowa znalazła również odzwierciedlenie w nazwie stowarzyszenia. Ogromnym bogactwem obszaru są zasoby przyrodnicze, głównie na obszarze gminy uzdrowiskowej Iwonicz-Zdrój i z gmin Dukla i Jaśliska oraz tradycje naftowe. Miejsce przyciągające kuracjuszy i turystów to cieszące się sławą uzdrowisko Iwonicz-Zdrój, gdzie skoncentrowane jest lecznictwo wykorzystujące wody mineralne o właściwościach leczniczych. Są one znane od wieków i stosowane w leczeniu różnych schorzeń.
Kraina nafty to bogactwo zasobów, tradycji, kultury, religii i sztuki ludowej. To bardzo niezwykły, interesujący i barwny zakątek Beskidu Niskiego, który przyciąga rzesze turystów szukających spokoju, domowego zacisza i powrotu do natury. Doskonałym uzupełnieniem potencjału przyrodniczego jest pielęgnowana na tym obszarze kultura ludowa. Przejawia się to w kultywowaniu tradycji i obrzędów. Obszar ten wyróżnia również tradycyjnie wytwarzane rzemiosło i rękodzieło artystyczne, rzeźba, pisanie ikon, hafciarstwo, bibułkarstwo, wikliniarstwo, krywulki, batic, stolarstwo artystyczne. Wykorzystując zdolności twórców ludowych i zasoby obszaru, lokalna grupa działania Kraina Nafty zorganizowała szereg warsztatów edukacyjno-aktywizujących. Lokalna grupa działania Kraina Nafty działa na rzecz rozwoju obszarów wiejskich, poprawy jakości życia, aktywizuje społeczność lokalną oraz promuje obszar swojego działania. Lokalna grupa działania Kraina Nafty to obszary o dużym potencjale społecznym, atrakcyjne dla mieszkańców i turystów, zachowujące dziedzictwo kulturowe i zasoby przyrodnicze oraz kultywujące tradycję i lokalne zwyczaje, otwarte na współpracę i nowe możliwości. Jest to obszar z malowniczym krajobrazem, z obszarami chronionymi i niezapomnianą historią.
Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Kraina Nafty przez okres ostatnich 6 lat skupiała się na realizacji działań, wdrażanie lokalnych strategii rozwoju, funkcjonowanie lokalnej grupy działania, nabywanie umiejętności i aktywizacja oraz wdrażanie projektów współpracy w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Już samo działanie wdrażanie lokalnych strategii rozwoju pokazuje, jak istotną rolę w rozwoju obszarów wiejskich w obecnym okresie programowania pełni lokalna grupa działania. Zainteresowanie otrzymaniem pomocy finansowej od początku było bardzo duże, a stworzona przez mieszkańców lokalna strategia rozwoju umożliwiła lepsze wykorzystanie posiadanych zasobów oraz dostosowanie kierunków działań do konkretnych potrzeb podmiotów funkcjonujących na naszym obszarze. Lokalna Grupa Działania organizuje szkolenia, imprezy kulturalne, bierze udział w licznych targach i konkursach, prowadzi doradztwo dla beneficjentów, organizuje wyjazdy studyjne, wydaje publikacje książkowe i materiały promocyjne. W 2012 roku lokalna grupa działania utworzyła klaster Serwatkowa Kraina, którego celem jest zbudowanie stałej platformy współpracy pomiędzy przedsiębiorstwami, regionami, instytucjami w zakresie wykorzystania i promowania serwatki oraz produktów z serwatki, a także podniesienie konkurencyjności i innowacyjności. W ramach projektu współpracy w 2013 roku wspólnie z lokalną grupą działania do rzeczy Wisłoka utworzono ekomuzeum Beskidzkie Wędrowanie.
Lokalna grupa działania na przestrzeni 5 lat ogłosiła 11 naborów wniosków na działania. Odnowa i rozwój wsi, małe projekty, tworzenie i rozwój mikroprzedsiębiorstw, różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej. Łączna kwota, na jaką ogłoszono konkursy, wynosi ponad 8 milionów złotych. Liczba wniosków pozytywnie ocenionych i skierowanych do dofinansowania wynosi 144. Ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich Odnowa i Rozwój Wsi wyremontowano wiele obiektów użyteczności publicznej. Wybudowano place zabaw dla dzieci. Beneficjenci działania Różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej otworzyli zakład kosmetologiczny w Iwoniczu Zdroju, wyposażyli gospodarstwa agroturystyczne, zakupili potrzebny sprzęt i maszyny. Z działania Małe Projekty Gminy wybudowały boisko do plażowej piłki siatkowej, zieloną salę fitness, ściankę wspinaczkową. Zespoły ludowe wydały płyty i zaopatrzyły się w stroje ludowe. Wydano także liczne publikacje książkowe dotyczące obszaru. Stowarzyszenia i muzea korzystały z możliwości wsparcia finansowego i doposażały swoje obiekty.
Lokalna Grupa Działania Kraina Nafty to prawie 70 tysięcy mieszkańców. Wspaniałych ludzi, którzy zamieszkują niełatwy obszar z bardzo skomplikowaną historią. Obszar leżący na pograniczu kulturowym, ale ludzi wiernych, pracowitych, dbających o swoje miejsce na ziemi. Jak widać po tej wystawie, łączy nas wspólnie dziedzictwo związane z wydobyciem ropy naftowej. To naprawdę wspaniała perełka tej ziemi. Pierwsza kopalnia ropy naftowej, dziedzictwo związane z przemysłem naftowym. To są skarby, które przyciągają do nas ludzi i na tym musimy bazować. Dlatego też przyjęliśmy tą nazwę Lokalna Grupa Działania Kraina Nafty, bo to jest coś, co nas wyróżnia, co nas łączy. Tak naprawdę w każdej gminie należącej do naszej lokalnej grupy Historia związana z wydobyciem ropy naftowej jest kultywowana. Zawsze są miejsca, które świadczą o tym, że tutaj żyli i żyją prawdziwi nafciarze. Na korytarzu w tym miejscu mamy przygotowaną taką wspaniałą wystawę, którą zrobiliśmy w ramach projektu realizowanego wspólnie z Prokarpatią w Rzeszowie. Ta wystawa tak naprawdę świadczy o tym, jest wizytówką naszej lokalnej grupy działania i wszyscy, co do nas przychodzą, zastanawiają się, skąd tu takie wspaniałe eksponaty i po co. Więc daje osobom do myślenia, do zastanowienia się, dlaczego właśnie postawiliśmy na tą ropę naftową. I tak naprawdę to jest troszeczkę takie mini muzeum, bo autentyczne przedmioty, autentyczne sprzęty związane z wydobyciem ropy naftowej i z historią wydobycia ropy naftowej można tutaj zobaczyć, można przeczytać ciekawe dokumenty, można poznać ludzi związanych z przemysłem naftowym. Ciekawy, moim zdaniem bardzo taki intrygujący zakątek, któryśmy tutaj uczynili, jest świetną naszą wizytówką i promocją.